Od miejscowości Krynice na drodze krajowej sześćdziesiąt pięć w stronę Ełku, przez Dobrzyniewo aż po węzeł Białystok Zachód na drodze ekspresowej S osiem. To inwestycja trwa od marca ubiegłego roku, czyli prawie rok, bo wtedy przekazaliśmy plac budowy wykonawcy. Prace postępują dość szybko. W tej chwili mamy zaawansowanie rzeczowe, takie uśrednione około czterdzieści sześć procent. W ramach zadania realizowane jest w sumie trzynaście obiektów inżynierskich, w tym węzeł Białystok Zachód, tutaj na drodze ekspresowej S osiem łączy się z drogą ekspresową S dziewiętnaście. Z tych trzynastu obiektów inżynierskich jeszcze bardzo ważne są wiadukt nad torami kolejowymi Białystok-Ełk oraz mosty nad rzeką Supraśl i rzeką Białą. Są też oczywiście przejścia dla zwierząt, dodatkowe jezdnie komunikujące ruch lokalny, lokalne działki. Cała droga ma nieco ponad dziesięć kilometrów długości. To jest standard klasycznej drogi ekspresowej, dwie jezdnie po dwa pasy ruchu, pas rozdziału i pasy awaryjne. Ta droga będzie w przyszłości łączyć się z fragmentem drogi ekspresowej S szesnaście Knyszyn-Krynice, więc wyprowadzenie takie ekspresowe ruchu na Ełk. I jeśli utrzymamy decyzję środowiskową, która jest rozpatrywana w tej chwili w, w Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, to również kierując się na południe pojedziemy drogą ekspresową aż do Lublina. Ten odcinek jest kluczowy, on wchodzi nawet w skład tak zwanej Via Carpatii, czyli tego umownego korytarza transportowego północ-południe. Po tym jak powstanie cała droga ekspresowa S dziewiętnaście, to odciąży Białystok, bo cały ruch, o którym teraz trudno mówić, bo mamy zamknięte granice, ale cały ruch wschód-zachód pójdzie właśnie odcinkiem północnej obwodnicy Białegostoku, czyli odcinkami od Czarnej Białostockiej przez Wasilków właśnie po Dobrzyniewo i tutaj z Dobrzyniewa na drogę ekspresową S osiem w, w stronę Warszawy.